Cześć Adasiu, witam na Morence. Tutaj Morenka Sweet Night, po angielsku słodka noc. Poczekajcie chwilkę, tylko kotka wgonię. Psik, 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 psik. <laughs> Czy to będzie haul mieszkania? Nie do końca. Dlaczego nie do końca? Ponieważ jeszcze się wprowadzam. Słychać tutaj gigantyczne echo. Mnóstwo rzeczy tutaj musi dojść, przede wszystkim wszystkie moje komputery. A mam takich dwójka słodkich komputerków, dwa monitory, kilka lamp. Trochę tego jest. Chcę wam już pokazać, jak to wygląda. O, przestańcie. Pokażę wam, jak to wygląda na ten moment, na moment w sumie bardzo surowy, bo nawet garnków nie mam, nie mam patelni, nie mam noża. Dzisiaj jeszcze będę szedł do Ikei. Wracam po godzinie, bo przyszedł pan monter od internetu. Wszystko już załatwione, więc tak naprawdę mogę już się wprowadzać na dobre. Zależało mi na tym internecie, w szczególności dlatego, że no, głównie moja praca opiera się na internecie. Bez niego byłoby głupio. To co, może szybki room tour, jak to wygląda? <laughs> Zacznijmy może od samego wejścia. Tutaj mamy taki korytarzyk. Ogólnie korytarzyk, wejście, jakaś tam szafeczka na buty, piriri, tararara. I teraz uwaga, coś świetnego. Garderoba, proszę. Tutaj będą rzeczy. Tutaj zamierzam jakieś maszyny do szycia, materiały, rzeczy do linorytu i tak dalej, i tak dalej. Tą stronę rezerwuję na ubrania. Bardzo mi zależało właśnie na takiej przestrzeni, ponieważ jedna szafa mogłaby mi nie wystarczyć. To jest idealne. Lecimy dalej. Zapraszam, Adasiu. Tutaj jest kibel, on nie jest urodziwy. Muszę wam powiedzieć. Wszystko jeszcze jest do dosprzątania, do przearanżowania. Kibel, jak to kibel. Mam wannę, tostera jeszcze nie mam. Mam pralkę, mam kibel, mam gdzie się wysrać, mam gdzie się umyć, więc to mi wystarczy tak naprawdę. No i wkraczamy do głównego miejsca, gdzie wszystko będzie się odbywać. Wygląda to tak. Na razie bardzo sterylnie. Kanapa. Myślę tutaj o jakichś akcentach takich żółtych, troszeczkę, o, przepraszam, troszeczkę takich musztardowych, bo lubię ten kolor, więc jakieś poduchy się tutaj znajdą, jakaś narzuta szara. Oczywiście tutaj obrazy. Widać, że ściana jest leciutko żółta, bo tutaj wisiały obleśne obrazy z Ikei. One były fuj, fuj, one już poszły do szafy, do wywalenia. Fuj, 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 fuj. Tutaj fajnie by się skomponowała jakaś narożna lampa LED. To będzie na dniach jakoś też montowane. Ta strona, nie powiem, że jakoś mnie urzeka. Tutaj u dołu właśnie przed chwilą był montowany router. On będzie albo wpakowany w jakiś karton, z tyłu dziura na kable, żeby to jakoś estetycznie wyglądało, albo spróbuję listwę odkręcić, zobaczę w ogóle, w jaki sposób to jest montowane, czy to na wcisk jest ta listwa podłogowa, czy na klej. Jeżeli na klej, to średnio, ale postaram się riotkę Wcisnąć. Pyk, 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 pyk. I pod biureczko, gdzie wszystko będzie się dziać. Teraz coś, co mi się też bardzo podoba, czyli taka wnęka w ścianie. Oczywiście nie będę wam pokazywać, jak to wszystko wygląda na zewnątrz, żebyście mnie tam nie wytropili, ha, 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 ha. Gigantyczne źródło światła, dzięki czemu całe pomieszczenie jest naprawdę dobrze oświetlone. Jakieś tam krzesełko, jakieś coś tam, to by się fajnie nadało do tatuowania w sumie. Teraz coś świetnego. Pierwsze, moje stare biurko. Niestety moje podnoszone biurko z Ultradesku jest tak cholernie ciężkie, że zostało na ten moment w poprzednim mieszkaniu. Był już tutaj blacik kuchenny. I plan jest taki. Ta strona jest typowo komputerowa. Mamy tutaj stronę do streamowania, a ta strona, ten blat zostaje. Tutaj będą dziać się linoryty, będzie dziać się szycie, więc mam już taką czystą stację i brudną stację, przy której będę jeść, nie mam pojęcia. W sumie ja to mogę jeść nawet na podłodze pod kaloryferem, mi to wsio. No i wchodzimy już do kuchni. Kuchnia też nie zachwyca. Muszę wam powiedzieć, kuchnia nie zachwyca. Najlepsze jest to, że okap. <laughs> Okap nie jest równy. On idzie. No ale no. <laughs> Muszę kupić mikrofele. Tutaj brakuje mi mikrofeli. Mnóstwo, no mnóstwo rzeczy mi brakuje. Bardzo, bardzo skąpy asortyment jest tutaj. Zobaczcie. Nie mam nawet tej przedziałki na widelce. Dzisiaj jeszcze lecę do Ikei, więc będziemy to wszystko sobie tutaj ogarniać. Pokupowałem chemię. Zaraz wam pokażę, co pokupowałem, bo szafki gdzieś tutaj się kleją od tłuszczu. To też będę musiał wszystko przejechać. No, w sumie wszystkie fugi chcę przejechać, no one nie są jakoś strasznie brudne, ale chcę, żeby to po prostu wyglądało. Przynajmniej w pierwszym dniu, kiedy będę się wprowadzać. Kuchenka. Kuchenka jest stara. To muszę powiedzieć. Nie lubię indukcji. Dobrze, że jest piekarnik. Też nie wygląda jakoś tam najlepiej. Jest mocno sfatygowana niestety. Ale działa! Cholera jasna, działa, więc czego chcieć więcej. Lodówka. Jest lodóweczka. Nie wspomniałem jeszcze o telewizorku. Telewizorek... Nie mam telewizji. Kto by to oglądał? Po cholerę jest komu telewizja. Ona będzie typowo konsolowa i Netflixowa, a w szczególności teraz Disneyowo-plusowa. Co ja mam wam powiedzieć? Jaram się fest. Zobaczmy, jaki będzie kadr na przyszłych nagraniach, tak teoretycznie. Przyszłe nagrania kadrowe będą jakoś tak. Myślę, że spoko znowu będzie kadr na kąt mieszkania. No, dzięki temu kadr nie wygląda jakoś źle.
Otwarcie bardzo. Jakieś ledziki się tutaj wrzuci. O, kiedyś kupiłem. <laughs> Jezu, jaki jestem zabiegany, nie? Ale jara się strasznie. Kiedyś kupiłem taką lampę. Lampa, która robi gwiazdozbiory i w ogóle inne planety. Tiuriru. Dopóki nie załatwię sobie jakichś LEDów z tyłu, coś jakiegoś ciekawego akcentu do nagrań, będą gdzieś tam sobie bublować gwiazdy. Nawet nie wiecie, no może wiecie, jakie to jest cudowne uczucie i zarazem przerażające. Posiadanie własnego mieszkania było moim marzeniem od wielu lat. I teraz to się spełniło. Strasznie chce mi się płakać. <laughs> To muszę powiedzieć wam, że strasznie chce mi się ryczeć. Kiedyś mój terapeuta nazwał to depresją szczytu, kresu, końca, cholera wie. Kiedy osiągasz już coś, co było jakimś twoim celem w życiu i zostaje taka pustka, bo nie wiadomo, co teraz robić. To mi się właśnie spełnia i dostaję takiej troszeczkę pustki, bo nie wiem, jakie będzie kolejne moje marzenie. <laughs> Tego się boję, mój Boże. To są puste ściany na razie, ale czuję się tutaj tak dobrze. Myślę, że w przeciągu tutaj tygodnia, miesiąca będę chciał wystartować z lichą sztuką, żeby, no nie ukrywam, troszeczkę sobie dorobić, żeby móc tutaj się jakoś żyć godnie. Tutaj jeszcze chcę powiedzieć, że dziękuję wam wszystkim, dziękuję również wspierającym, bo jakieś właśnie darowizny, czy to na live'ach, czy poprzez wspieranie mnie na YouTubie, mogę sobie pozwolić na kupno bułek. To co, robimy haul zakupowy tego, co kupiłem w Pepco. Zaraz lecę do Ikei, więc robimy jeszcze jeden. Tego trochę jest. Są to głównie pierdoły. Zmiotka bardzo się przyda. Nie mam jeszcze mopa i dużej szczoty. Niestety zielona, czarnej nie było. Mam to gdzieś. Chemia. Naczytałem się w internecie, a w sumie Klaudia mi podesłała, dziękuję serdecznie, że ten z Dealza jest świetny do wszystkiego, więc go kupiłem. Oraz wspomniany wcześniej odtłuszczacz, ponieważ no, kuchnia mi się lekko klei. Dalej, co my tu mamy? Kupiłem za ileś kosz do kibla, ponieważ nie mam. Naklejka zeszła i to bezboleśnie. Jak już jesteśmy przy kiblu, to kupiłem matę łazienkową. Taka miętowo, troszeczkę szarowo jakaś tam. Jest ładna. Ogólnie w takich kolorach bym chciał kibel zaaranżować. Foremki do lodów, w połowie silikonowe, żeby łatwo jest je wyciągać. Spoko, ja mam nawalone na punkcie lodu, więc u mnie będzie tego pod dostatkiem. That's what she said. Dobrze. Małe woreczki do kibla, do tego kosza. Miarka to jest must have.
Też dam radę to odkleić jakoś bezboleśnie? Nie dam rady. Ty gnoju! Co to jest za firma? Ta firma nie lubi ludzi. Magiczne gąbki. Będę nią szorować właśnie fugi i jakieś małe brudki na ścianach. Pierwszy raz będę ich używać. Magic Sponge. Jestem ciekaw, jak działają. Podobno bardzo fajnie. Oraz taki set na przyprawy. Co ciekawe, znalazłem go w Pepco za, dokładnie już wam mówię, 6 zł. Za 6 zł w Ikei takie są chyba za 15 ziko albo 20. A to jest praktycznie dosłownie to samo. No może zakrętka jest taka trochę plastikowo-zniczowa. O, faktycznie trochę jak od znicza. Ale już kurde wystarczy. Tutaj mogę sobie wsypać coś. To też podobno jest bardzo fajne do ścierania kurzu. Elektrostatyczna zmiotka do kurzu. Pierwszy raz coś takiego będę używać. Jak to wygląda? Jak cheerleaderka. I coś takiego jeszcze jest w zestawie. To się gdzieś tu wkłada. Jak? Srak. Kurwa. I don't understand. A, jestem debilem. O, gdzieś to włazi. I to nie jest moja dupa. To tutaj się po prostu wkłada. Udało się. Znajdźmy obiekt pożądania, tak zwany kurz. Kurz jest zawsze gdzieś na listwach, w dupie. Nikt tam nie sprząta, nie oszukujmy się. Poprzedni lokator też tego nie robił na pewno. O, no i dobrze mówię, no. Zebrało. Tak sobie przejechać po prostu i pi, pi, pu, pi, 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 pu. Jak komuś się nudzi, to może mi posprzątać, jakby ktoś chciał. No super. Nie jestem pewien, czy zobaczycie ten kurz. Tej zebrało. Nie ma kurzu. Na pierwszy rzut oka polecam. Spoko git, polecam. Jezu, dlaczego ja się zmęczyłem? Biały kubeczek na szczoteczki do zębów. No jakaś tam, coś tam. Oraz kocyk. On tutaj idealnie mi będzie pasować. No, może nawet jako narzuta by się czasem zdał, jak nie będę używać go. O, proszę. Ładnie, ładnie. Jaki jest plan? 15:35, ja lecę do Ikei, wracam z itemami, robię wam kolejny unboxing oraz wytestujemy sobie te magiczne gąbeczki, ponieważ dzisiaj wieczór raczej planuję poświęcić na sprzątanie. Życzcie mi powodzenia w zakupach. Godzina 20:18. Wróciłem z Ikei, nogi mnie tak napieprzają, że wy sobie nawet nie wyobrażacie. Chyba że wyobrażacie. No.
Ja jestem przerażony, ile tych rzeczy naprawdę jest potrzebne. Przynajmniej na samym początku. Ten pierwszy miesiąc będzie straszny. To wszystko wyniosło mnie niecałe 400, 360 dokładnie. I tutaj ostrzegam, fragmenty będą również na TikToku w formie skrótów. Staram się jakieś timestampy, rozdziały robić na tym YouTubie, żebyście sobie pominęli, jeżeli nie chcecie tego oglądać jeszcze raz. Oczywiście, jeżeli to wcześniej oglądaliście. Tutaj na YouTubie są dłuższe wersje, na TikToka zawsze skracam, więc jeżeli chcecie jakieś ekstra kadry, no to zostańcie, jeżeli nie, to możecie sobie przewinąć. Do wyboru, do koloru. Mydło, dwa bułki, półeczka pod prysznic, to sobie przymocujemy zaraz. Podstawka pod talerze, tak naprawdę tutaj są na pokrywki, ale mam nadzieję, że na talerze też dadzą radę. Najtańsze gary jakie były, patelnia i garnek. Tak naprawdę tyle mi wystarczy do życia. Jeszcze durszlak muszę sobie załatwić. Poszewki, niestety nie było poduszek o tym formacie, więc już kupiłem poszewki na zapas. Miska na pranie i różne inne pierdolety w formie takiej rozkładanej silikonowej. Spoko. Najtańszy zestaw noży. Ten nóż jest kurde gigantyczny. Po cholerę jest taki wielki. Nie mam pojęcia, on jest do chleba. No niech już będzie. Ten jest do wszystkiego, ten jest do też wszystkiego w sumie. Do makaronu. Co ciekawe, nigdy takiego nie miałem. Serio, to pierwszy raz będę czegoś takiego używać. Myjki do ciała, bo gąbki to gówno. Korkociąg dla zasady, bo w każdym domu musi być korkociąg i otwieracz. Ręcznik, kilka takich pudełek do organizacji itemów. Mata do szuflad antypoślizgowa. Przegródki na widelce, łyżki, sztućce tak zwane. Zmęczony jestem. Bolec na ręcznik, suszara, ręczniki, półeczka. I to tyle. Sporo rzeczy. O Jezu. Dlaczego naklejają takie naklejki, które nie chcą schodzić? Przecież to jest głupie. Dobra, włożę się ręcznik, nie widać. Jest. Zobaczmy, co możemy z tymi szufladami podziałać. <laughs> Co jest, nie? Tutaj też można jakieś rzeczy włożyć. Tutaj muszę poodkurzać też, bo są jakieś farfocle. No i spoko. A tutaj mogę włożyć to. To jest niesamowite, ile tutaj nowych rzeczy będzie się dziać. No, jak mówiłem, że moje filmy są nudne i ciągle w tym samym kadrze, to teraz <laughs> będę nagrywać wszędzie. Na podłodze i innych pierdach. Anon. Nie mam noża. Mam nóż przecież. Kupiłem. To jest blister, a ja nie mam nożyczek też. <laughs> Kurwa no. No chuja otworzę. Nie mam noża, nie? Nie mam noża. Zesram się. Wydostałem czubek. Ja wam mówiłem już kiedyś. Ten, kto wymyślił blistry, jest kurde diabłem wcielonym.
<laughs> Garnek. Garnek. Półeczka pod prysznic z Ikei. Dałem za nią dwie dychy. No dajesz, no wychodź. Działa to wszystko na dwa takie przylepce. Sprawdźmy, na ile to się wszystko zda. Spojrzę na instrukcję, żeby mieć jasność, czy wszystko jest git. Pierwsza rzecz. Umyć powierzchnię, żeby się nam dobrze, ładnie przykleiło. Ta powierzchnia się troszeczkę klei. Ma prawo to zadziałać. Teoretycznie. Ale pachnie. <laughs> Gdzieś tu będzie git chyba, nie? Dobra, co się może zda. Działać działa. Chyba nic się z tym nie stanie. Możemy to bez problemu odpiąć w razie W. Tutaj jest krateczka, żeby woda odpływała. Wygląda to bardzo obiecująco. Jak za dwie dychy jest w stanie naprawdę uradować. Chyba polecam. Git. Magiczna gąbka. Pierwszy raz będę tego czegoś używać. Jak się tego używa? Z moisture, gently, rubuj brud i świetnie. Z tego co widzę, to to wszystko działa. Zobaczcie, jak ten brud tutaj zszedł. Ładnie. Cholipcia, że ja dopiero teraz to odkryłem. Może nie miałem potrzeby odkrywać, bo żyłem w nieskazitelnym pomieszczeniu. Tak naprawdę nie jestem ignorantem i dopiero teraz wyszedłem spod kaloryfera. Git. Siemanko, witam już po wprowadzce. Jestem nadal w trakcie, ponieważ no rozgardiaż jeszcze jest gigantyczny. Mnóstwo, mnóstwo pierdół też, ale najważniejsze dla mnie stanowisko już jest złożone, skompletowane. Bardzo podoba mi się, w jaki sposób tutaj Ten drugi stół będzie zagospodarowany, ponieważ wystarczy, że odwrócę jeden monitor, odwrócę lampy, odwrócę mikrofon i już mogę wam nagrywać, streamować i tak dalej. To jest naprawdę niesamowite udogodnienie. Dzisiaj już spędziłem jakieś 2 godziny na sprzątaniu tylko i wyłącznie tego fragmentu, a została mi jeszcze kuchenka i zlew. I jakoś to leci. Byłem teraz w sklepie i pokupowałem dwie listwy, które będę chciał sobie teraz przymocować za tapczan, że tak to nazwijmy, moje łoże leże, oraz pod telewizor, żeby kable nie wystawały. Ogólnie z kablami to ja tutaj biegam i latam, jest strasznie, ale jakoś to idzie powolutku, powolutku. Będzie dobrze, będzie zajebiście, będzie haraszo. Ten vlog jest dosyć kluczowy, jeżeli spojrzymy na to, że wszystko się zmienia, nie tylko w moim życiu, ale również tutaj socjalowo. I chciałbym już tego vloga zakończyć. Chcę się z wami podzielić, żebyście też wyrazili swoje zdanie, co myślicie o tym wszystkim, jakbym mógł jakieś rzeczy poukładać, inne pierdolety, bo zauważyłem, że mnóstwo osób, które do mnie pisało, dało mi tyle kurde rad i to są takie dobre rady, więc zanim zacznę ogarniać kolejne rzeczy i dzielić się tym z wami, bardzo ucieszę się, jeżeli zobaczę jakieś komentarze i inne te reakcje na te nagrania. Będzie dobrze, będzie git. Dziękuję serdecznie tym osobom i co? Trzymajcie się, do następnego.